Szacuneczek, wita się z wami Bednar. Niezmiennie i oczywiście jeśli macie ochotę zmarnować 10 do 15 minut swojego życia, to zapraszam. A dzisiaj temacik trochę zielony, a mianowicie opowiem wam o tym, o ruchu tak naprawdę w motoryzacji, bo taki jest profil tego kanału. A mianowicie chodzi mi tutaj o profil bycia eko i eco driving i wszystko z tym związane. Co ja o tym sądzę i dlaczego sądzę, że jest to motoryzacyjny masochizm i wyrządzanie sobie krzywdy. No, mianowicie od czego warto byłoby tu zacząć? No, chyba zaczęło się od Toyoty Prius, która ogólnie jako myśl technologiczna była dość nowatorska i była to dość rygorystyczna hybryda. Nagle wszystkie gwiazdy i gwiazdeczki. Dziękóweczka. Nagle wszystkie gwiazdy i gwiazdeczki zaczęły się wozić Priusem, która wyglądem przypominała jakieś tam pudełko, trochę kartonowe. Także nie porywała niczym. Ale no mówię, było to coś nowatorskiego. Była to jakaś nowa technologia. A potem już tylko cały ruch zielonych i tak dalej. Także to troszeczkę przybliżę w dalszej części. Ale od początku, no co mnie najbardziej wkurza w tego typu sprawach, to to, że bardzo lansują tą postawę na egzaminie państwowym i tego nawet, rzekłbym, wymagają. Co dla mnie nie, to jest chyba największa głupota, jaka może być.
Bo chuj im do tego, jak to ma wyglądać. Przede wszystkim powinni się skupić na tym, moim skromnym zdaniem, powinni się skupić na tym, żeby osoba ogarnęła, musiała się wykazać znajomością prowadzenia pojazdu i prowadzić bezpiecznie, nie czyniąc zagrożenia. A to, co dalej zrobi, jak będzie przerzucać biegi, jak będzie dojeżdżać do świateł, chodzi o to, żeby to było płynne i nie skupiała się tylko na tym, żeby jak najmniej dwutlenku węgla wyrzucić do atmosfery i żeby wszystkie misie polarne funkcjonowały i sobie dalej żyły. Więc dla mnie to jest pierwsza głupota, która powinna zostać zmieniona. I to jest chore, żeby takie coś wprowadzali i wymagali na egzaminie. Znaczy tak, w ogóle też nie mylmy bycia oszczędnym z chorobliwym byciem eko, bo to jest różnica według mnie. Ja sam mam diesla. No i no wiadomo, no czasami tam, no wiadomo, tam się oszczędniej pojedzie, jak mi się nigdzie nie spieszy, ale to jest całkowicie przypadkowe. W ogóle powiem wam, że ja samochód zawsze wybierałem w większości sercem niż rozumem. Owszem, no mogłem kupić, nie wiem, no jakiegoś jeszcze mniejszego diesla, diesla srebrny, żeby się nie brudził, bo to, bo tamto. Ale jakże byłoby puste moje życie, gdybym takimi kryteriami wyboru się kierował. I więc mam Alfę Romeo, <laughs> z której jestem zadowolony. Ale nie o to chodzi. W ogóle też wiele razy obiecuję sobie na autostradzie czy coś. Obiecuję sobie, że będę jechał te 140, 130, 2000 obrotów z hakiem, wyjdzie piękne spalanie. A tu co? No a tu jak zwykle wychodzi ta ciemniejsza strona 160, 170 i tak cały czas, a potem się robi wir w baku i jest smutno, ale jakże miło. Tak samo głupotą jest lansowanie przez producentów aut trybu eko i tak dalej. No słuchajcie, według mnie to ważniejsza jest przyjemność z jazdy. No tak, no tak. Przyjemność z jazdy niż niż patrzenie się w listek zielony, czy aby na pewno jadę tak jak powinno się i czy on odpowiednio mryga na zielono i tak dalej. Także pierwsze co, to tryb eko w samochodach do wyjebania w piździec i to z hukiem. Pojedziemy sobie w prawo. Także taki tryb do odstrzału. Słuchajcie, ale to też nie jest tak, że ja jestem jakimś kurczę nie wiadomo jak bardzo przeciw i to jest zło. Na pewno nie mam nic do samochodów hybrydowych, bo to jest naprawdę mądra konstrukcja, która no w dzisiejszych czasach działa antagonistycznie. Jedno ładuje drugie, napędza drugie i tak dalej. I ta energia no jest dobra dla naszego portfela. <laughs> Także to jest spoko. A już na pewno spoko mieć w garażu McLarena P1, który notabene też jest hybrydą. <laughs> Ale nawet jakbym sprzedał całą swoją rodzinę i znajomych, to i tak by mi nie starczyło. No ale co, pomarzyć można. Natomiast już samochody elektryczne to jest dla mnie porażka i dla mnie to nie ma racji bytu. Co najwyżej można pojechać po bułki do sklepu, ale kupować auto za 8 czy dych czy więcej, żeby pojechać po bułki do sklepu, to jest chore. A poza tym bardzo prawdopodobne, że oprócz tego będzie nas w niedalekiej przyszłości czekała też wymiana baterii, no bo no co, no mamy telefony komórkowe, tam też jest coś na podobnej zasadzie, to się wam to po iluś tam miesiącach użytkowania osłabia się i nie jest to takie żywotne. To samo jest i z takim autkiem, tylko że w takim przypadku już to są wydatki rzędu, no wiedziałem, że tego chcieliście. <laughs> No, to są wydatki rzędu już od 8 do, no 8 i wzwyż, tak, do kilkunastu tysięcy polskich złociszy. I mi się to nie uśmiecha. Jedyne, na co warto zwrócić uwagę, to są na przykład ostatnio wprowadzone już chyba na rynek KTM, chyba to jest Freeride, które no pełni funkcję na razie jako takiej zabawki. Ale co, no plusem jest to, że fajnie pojeździć crossem, nie wkurwiając sąsiadów, ewentualnie tych miłych ludzi, co zawsze chętnie nas podkablują. <clears throat> No i tutaj też coś chyba z tego co wiem, to coś tam szykuje Harley Davidson. Także coś tam w tym się dzieje. Ale co, no w gwoli podsumowania, osoby, które przesadnie chcą być eko, muszą mieć bardzo puste życie, bo nie wierzę, no nie wiem co to da, no nie wiem, no w towarzystwie gadki typu ej słuchaj, ja spaliłem swoim super oszczędnym samochodem jeżdżąc ekonomicznie i w ogóle, nie wiem, 4,5 litra czy coś. No proszę was, proszę was. Dawajcie, dawajcie, kiedy wy tu przyjedziecie, dziecioszki? O Jezu. Także nie wiem, co to zmienia. O Boże, tak, tak. Spoko, telefon. O Boże, jaki jest korek. Kiedy ja przejadę? Zechciało mi się w lewo skręcać. O Boże. No przecież tam nie widać końca. No, znalazła się dobra dusza? Znalazła. Da się, da się. Tylko trzeba chcieć. No, także sorry, że moje podejście jest takie dosyć konserwatywne w tym temacie, ale no, tak sądzę. Zapraszam do dyskusji. Jeśli niechcący ci się kliknie jakaś tam łapka chyba w górę bodajże, ale nie jestem pewny, to też będzie mi bardzo miło. Jednak bardziej zależy mi na komentarzach i dyskusji. I tyle. Dajcie znać. Ocencie rzetelnie, też będzie mi bardzo miło, lubię konstruktywną krytykę. I co? Na razie, siemano.